Dzisiaj odmoczymy sobie pierścienie tłokowe takim wspaniałym specyfikiem do czyszczenia kolektorów diesla. Ponieważ wspaniale rozpuszcza to nagar, zaaplikujemy w miejsce gniazd świec na każdy cylinderek po około kilkanaście mililitrów, to myślę tak z dwie trzy sekundy, może pięć. Zostawimy sobie na noc, żeby przegryzło pięknie wszystki nagar i sprawdzimy efekty. Autko kulało na wolnych obrotach na pierwszym cylindrze. Okazało się po przelaniu nafty, iż był zapieczony pierścień. Po płukaniu puściło. Kompresja wróciła do normy, była mała różnica, około półtora bara. No i teraz, żeby wiadomo resztę tego twardego nagaru usunąć, użyjemy Liqui Moly System Re-Engineer do usuwania nagaru, ale co prawda w trochę inny sposób niż producent tego preparatu to przewidział. Jest on lepszy od nafty, lepszy od wszelkich płukanek. Kiedyś testowałem to na starym yy, zanagarowanym tłoku. No, wrażenie jest szokujące. Poza tym nie szkodzi, nie jest kwasowy, a działanie ma porównywalne do pian aktywnych i innej chemii. Polecam.